W końcu dojechałem pod miejsce, na które czekało na mnie jedenaście lat, jeżeli chodzi o kuchenne rewolucje. Ja tutaj przyjechałem i powiem szczerze, jest coś niesamowitego. Zastałem takie smaki, zastałem taką pasję. Przede wszystkim wśród pracowników dużo pokory. Powiem szczerze, dużo ciekawości. Jak właśnie te okrzyki słyszycie, to, to z tego, że powoli kończą pracę. Więc yy, nic, tylko polecam to miejsce. Pokochałem pierożkarnię, pokochałem to miejsce. Ze względu, mówię, na pasję, pokorę, smak, jakość i złote ręce pań, które te pierogi przygotowują. Zaglądajcie do, do Ełku, wcześniej było w Grajewie, zaglądajcie do Ełku, bo miejsce jest naprawdę nieziemskie. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.